Profesor Maria Jolanta Olszewska z Instytutu Literatury Polskiej Uniwersytetu Warszawskiego. Zbieramy na tygodnik Teologia Polityczna Co Tydzień i ta zbiórka jest dla nas bardzo ważna, dlatego że nie dostaliśmy dofinansowania z Ministerstwa Kultury. A środowisko teologii politycznej jest środowiskiem ważnym, dlatego że nie ogranicza się tylko do tygodnika Co tydzień, ale również robi rzeczy bardzo ważne. Mianowicie różnego rodzaju spotkania z ciekawymi ludźmi, dyskusje nie tylko o charakterze politycznym, ale również dotyczące kultury i tej najdawniejszej, i tej współczesnej. Teologia polityczna to również znakomity rocznik, no i oczywiście akcja wydawnicza. Tutaj za mną mogą Państwo zobaczyć znakomicie wydane od strony warsztatowej i na bardzo wysokim poziomie merytorycznym książki. Książki, które pobudzają do myślenia, do dyskusji, które otwierają nas na współczesny świat. Teologia polityczna nie zamyka się w wąskim kręgu. Jest to środowisko nastawione na dialog, na dyskusję, na poznawanie świata, na rozmowy. Dlatego też zapraszamy Państwa i prosimy o wpłaty.